Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy z Biedronki. Przepraszam od razu za to, że nie było wczoraj tego haula, ale po prostu jeszcze wczoraj byłam w Biedronce i to kupiłam kilka rzeczy, bo uznałam, że to będzie za mało, więc zrobimy sobie dzisiaj haul zakupowy. Tak jak wiecie, parę dni temu mówiłam Wam tu w którymś vlogu, że brakuje mi wiosny. No i byłam we wtorek i wczoraj, czyli w środę, w Biedronce. We wtorek nie było jako takich kwiatów, więc we wtorek nie brałam, ale wczoraj wzięłam takie hiacynty. Wam pokażę. Trzypędowe hiacynty, tak jak widzicie, za 7 zł. Wysokość doniczka ma 12 cm, także takie hiacynty. Miejmy nadzieję, że tym uda mi się jakoś przywołać tą wiosnę do siebie. Także takie hiacynty. I słuchajcie, kupiłam jeszcze świecę zapachową wczoraj. To jest za 7 zł. Ona kosztowała 9, ale że była na promocji, to kupiłam ją za 7. Taka świeca. Citronella, czyli cytryna. I słuchajcie, jakby wam opisać ten zapach. To jest taki, jak macie takie te kulki do WC i tam jest taka niebiesko-żółta, niebiesko-żółte kulki są takie, nie? I tam właśnie jest cytrynowy zapach. To mi pachnie właśnie takimi kulkami do WC-ta. Także no, taki zapach, ale mi to naprawdę mega przypomina ten zapach. Jeszcze jej nie odpalałam, bo chciałam ją wam najpierw pokazać. Dzisiaj ją będę palić, także no zobaczymy, jak ona będzie pachnieć. Mega fajna. I przechodzimy do takiego haula spożywczego teraz. Na początek mam kiełbasę podwawelską z Krakusa. Ona kosztowała 20 zł. Jej jest, tak jak widzicie, 510 gramów. Bardzo lubię właśnie taką kiełbasę podwawelską na ciepło. I dzisiaj sobie właśnie chyba zrobię na kolację taką kiełbaskę, bo nie robiłam ją, bo wiecie, najpierw chciałam haul nagrać, także słuchajcie, Także dzisiaj chyba zrobię na kolację. Co mamy dalej? Dalej mam taki filet wędzony z kurczaka. Też mega dobry, ja też bardzo lubię takiego fileta. I on ma tu, słuchajcie, 44 deko, tak jak widzicie. Do 25 jest ważny, ale to wszystko pójdzie do lodówki po nagraniu tego filmiku, także spokojnie. Dalej. Dalej mam taki schab z wędzarni. Nie wiem, czy wy znacie taki schab. Polecam Wam, jeśli nie znacie, bo mi on osobiście bardzo smakuje. Tutaj mamy 38 deko tego schabu i on jest ważny do 1 marca. Zje się, zje się, do marca to się zje. Co mamy dalej? Dalej mamy szynkę z indyka. I tutaj bym się rozgadała chwilę nad tą szynką, bo jak wiecie, ja mieszkałam wcześniej w Dęblinie. I zawsze, jeszcze jak mama żyła, zawsze jak byłyśmy w Biedronce, to zawsze brałam tą szynkę z indyka. Nie wiem, co jest, ale ja bardzo lubię tą szynkę z indyka właśnie tylko i wyłącznie z Biedronki. Zawsze kupowałyśmy więcej, bo nie zawsze, wiecie, byłyśmy w tej Biedronce, prawda? I no zawsze większą ilość kupowałyśmy. Tu ma 570 deko, tak jak widzicie, czyli ponad pół kilo. Jest ważna aż do 10 marca, także myślę, że spokojnie też się zje. Ale tak jak mówię, jeśli nie jedliście tej szynki, ja Wam bardzo polecam. Mi ona osobiście bardzo smakuje. No, nie mogło oczywiście zabraknąć masła. To masło, czekajcie, muszę sprawdzić na paragonie, bo nie pamiętam, ile za niego płaciłam. Za szynkę płaciłam 9 zł prawie. A za to masło, zaraz Wam powiem, ile ja za to masło płaciłam, bo ja już nie pamiętam. To nie wczoraj, to przedwczoraj kupiłam to masło. Masło kosztowało mnie 8 zł. 8 zł. Dalej mamy musztardę, z tym, że już trochę tej musztardy zużyłam, bo chciało mi się takiej, wiecie, musztardy. To jest musztarda delikatesowa z Parczewa i ona kosztowała 3 zł tylko, także 3 zł myślę za słoik 180 gram. Myślę, że no ja od czasu do czasu lubię tak sobie, wiecie, tak na ostro trochę. Dalej mamy bardzo polecane z Rolmlecza serki. Serek waniliowy, 200 gram mamy. Nie wiem, czy widzicie, mam nadzieję, że widzicie. I ten serek kosztował 3,19. Tak zwany z krową, tak jak widzicie, z Rolmlecza. Dalej mamy serek biały. I tutaj też się chwilę rozpowiem na temat tego serka. Capregio, tak jak widzicie. Ogólnie to szukałam takiego serka białego, oryginalnego Capri. Z taką pomarańczową obwódką. Chyba znacie, chyba wiecie, o jakim serze mówię. On jest mega dobry, ale niestety tutaj w Biedronce nie mogłam go znaleźć. Kiedyś w Dęblinie widziałam też właśnie taki serek. To też jest typu włoskiego, on też jest bardzo dobry. No ale jest, nie wiem dlaczego, ale mi tam ten Capri bardziej odpowiada. Ale ten Capregio też jest dobry, także też Wam polecam. I za ten serek, ja go kupowałam wczoraj, zapłaciłam za niego 5,45, także za 250 gram do 26 lutego, jak widzicie, jest ważność. Dalej mamy na kanapki dwa boczki wędzone, parzone. Mega lubię te boczki. Przedwczoraj ich nie było w Biedronce, bo patrzyłam, były same surowe, ale że wczoraj były, to sobie myślę, to wezmę dwa, to będę miała na dłużej. I one, słuchajcie, kosztowały 5,85. Także myślę, że no całkiem dobry skład. Do 10 marca masa to 100 gram, tu jest 8 plasterków, także na kanapkę myślę, że jak najbardziej ok. Ja bardzo lubię taki boczek z Biedronki, także to. Jeszcze mam dwa sery żółte. Liliput, też je bardzo lubię. Dlaczego dwa wzięłam? Wzięłam dwa dlatego, że była na nie promocja. Jak się wzięło dwa, to było taniej.
I za jeden bym zapłaciła 10,99. Wzięłam dwa, zapłaciłabym 21,98, a że była na nie promocja aż 5 zł mniej, no to zapłaciłam 16,98, czyli 17 zł za dwa takie serki. Myślę, że dobra cena. Ja jak za dwa, myślę, że się opłaca nawet bardzo. Co my tu jeszcze mamy? Jeszcze mam kabanosy, słuchajcie. Kabanosów ja nigdy nie jadłam. Uwierzcie mi czy nie, ale ja nigdy kabanosów nie jadłam. Nigdy nawet nie próbowałam. Także myślę, że będą mi smakować. Zresztą zobaczymy jeszcze. Kabanosy kupowałam przedwczoraj i zapłaciłam za nie 7 zł bez jednego grosza. 150 gram. Tak jak widzicie albo nie widzicie, nie wiem. Delikatny kurczak. Były różne rodzaje tych kabanosów, ale jakoś tak mi najbardziej odpowiadało właśnie ten delikatny kurczak, więc wzięłam takie kabanosy. I jeszcze wzięłam dwie rzeczy ze słodyczy. Pierwszą rzeczą jest to taka oto strucla truskawkowa. Bardzo lubię i za tą struclę zapłaciłam 9 zł bez jednego grosza. Także taka strucla. I ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę, tylko muszę ją najpierw wyciągnąć, jest to po prostu taka drożdżówka z serem. I za tą drożdżówkę z serem płaciłam, słuchajcie, już Wam mówię, płaciłam za nią 3,35. Także myślę, że też fajna cena. No i co? I to wszystko, jeśli chodzi o haul spożywczy zakupowy z Biedronki. A, i za te wszystkie rzeczy zapłaciłam 143 zł i 14 groszy, jakby ktoś chciał wiedzieć. Myślę, że na trochę mi się pociągnie tego jedzenia. I co? I ja już chyba kończę na dzisiaj ten filmik. To miał być tylko, słuchajcie, taki haul zakupowy z Biedronki, więc tak jest. Jak Wam się podobało i lubicie i chcecie więcej takich może hauli zakupowych, to zostawcie łapki w górę, komentujcie, udostępniajcie, subskrybujcie mój kanał, żeby być ze mną na bieżąco. Czy jutro coś nagram? Nie wiem, nie wiem, czy coś nagram. W każdym układzie, jeśli bym już jutro nic nie nagrała, to chciałabym Wam życzyć spokojnego, udanego weekendu.
Z tego co wiem, to ma się już coraz bardziej rozcieplać, także ja czekam na tą wiosnę, wiecie, z utęsknieniem, bo już chciałabym tej wiosny, dlatego też kupiłam sobie te hiacynty, żeby tak, wiecie, trochę może nie orzeźwić ten swój pokój tak wiosennie, żeby, wiecie, żeby ta wiosna szybciej przyszła, bo ja już mega się nie mogę doczekać wiosny. Także co, jak się Wam podobało, to tak jak mówię, łapkujcie, udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Życzę Wam miłego weekendu, ciepłego, słonecznego i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, buziaki!